siedemdziesiąt procent Polaków cierpi na to samo. Czy ty też? Wiesz, że w Polsce siedemdziesiąt procent Polaków deklaruje, że ma niską samoocenę, a wśród nastolatków jest to osiemdziesiąt jeden procent według raportów psychologicznych. Czy te liczby nie są przerażające? Czy wiesz, że dla odmiany w Niemczech lub Wielkiej Brytanii czy w Stanach Zjednoczonych ten odsetek sięga około trzydziestu procent? Gdy Brytyjczyk powie I'm proud of myself, co powie Polak? Mogłem to zrobić lepiej. Inni są lepsi. Ile razy porównywałeś się do kogoś innego? Wiem, sama też to wiele razy robiłam. Niestety. Znam ten proces. Samokrytyka. Jako terapeuta współpracuję z wieloma osobami, które borykają się tym problemem. Wiesz, że Freud kiedyś powiedział, że gdyby nie nasz samokrytyk, nie mielibyśmy klientów? Gdyby nie nasz samokrytyk, reklamy nie miałyby tylu klientów. Gdyby nie nasz samokrytyk, nie porównywalibyśmy się ciągle z innymi, myśląc o tym, jacy to my jesteśmy gorsi. Nie bylibyśmy tak zazdrośni czy tak zawistni. Czy to nie przerażające? Pewnie zauważyłaś, zauważyłaś, że im ktoś ma wyższego samokrytyka, tym ma mniejsze zarobki. Często, kiedy prowadzę szkolenia i pytam się, jakie są twoje mocne strony, to ludzie na tych szkoleniach odpowiadają, że hmm, to mój szef powinien wiedzieć. Ja nie muszę. Nie, właśnie ty musisz znać swoje mocne strony. Nie po to, żeby być przesadnie, wiesz, pewnym siebie, tylko dlatego, żebyś z większą pewnością siebie mógł przyjść i powiedzieć, ale ja starałem się to zrobić, ale ja dołożyłem wszelkich starań, przecież wiesz, że jestem skrupulatny, wiesz, że potrafię podejmować, e, decyzje. Trzeba było podjąć na tamten moment decyzję i na tamten moment ta decyzja wydawała się być najlepszą. Potrzebujemy tej pewności siebie i oczywiście potrzebujemy też, e, samokrytyka, bo on też sprawia, że jesteśmy lepsi, ale kiedy on jest zbyt duży, powinniśmy być grzeczni, powinniśmy coś zrobić, tak? Bo tak zostaliśmy wychowani, bo bądź grzeczny, bo mamusia się zasmuci, tak? No nie, my jako rodzice mamy uczyć, mówić nasze dzieci nie, po to, żeby w zgodzie mogły powiedzieć tak. A to nie ma być w zgodzie z tym dzieckiem, ale też w poszanowaniu do drugiej osoby, a nie nie, bo tak, tylko widzisz, tu ma być ta asertywność. Tak? To jest naprawdę wszystko ze sobą połączone.
Nasze umiejętności do dorosłego życia, nasze umiejętności do zarabiania większych pieniędzy, nasze umiejętności do bycia w ogóle w związku, do szanowania swoich granic i wytyczania też tych granic i szanowania kogoś innego granic, nasze umiejętności do komunikacji, nasza pewność siebie, to wszystko jest połączone. I tutaj wspólnym mianownikiem właśnie jest ten samokrytyk. I obojętnie, co usłyszałeś w dzieciństwie, czy miałeś traumy, czy nie miałeś traum. Teraz odpowiedzialność jest po twojej stronie, za swoje życie, prawda? Długo jeszcze będziesz czekać, aż inni ciebie uszczęśliwią? Nie. Nie. Sam możesz to zrobić. Ile razy będziesz mówił sobie, mogłam, mogłem to zrobić lepiej. Ile razy będziesz się porównywał do innych? Moją misją jako terapeuty i coacha jest to, żebyśmy chodzili coraz częściej uśmiechnięci, żebyśmy mieli tyle energii, ile mam ja. A wierz mi, ja też miałam dużego samokrytyka. I moja historia, mm, która jest opisana na stronie jesteś ok kropka p l, y, w zakładce kurs samokrytyka, jest tam opisana. I wcale nie była taka kolorowa. Ale dzięki jakby swojej historii i temu, jak mi było pod górkę, nauczyłam się, jak walczyć, a nawet nie jak walczyć, jak sobie radzić z moim samokrytykiem, jakie ćwiczenia stosować, by on się uspokoił. I to były genialne ćwiczenia, którymi się dzielę z tobą w tym kursie, yy, który jest naprawdę osiągalny. Chciałam, żeby to była cena jednej konsultacji, a jest dużo mniejsza. Przynajmniej na razie. Zobacz opinię. Negatywne myśli niszczą ci życie. Negatywne interpretacje zdarzeń też niszczą ci życie. Wiem, jak to zrobić, ponieważ od wielu lat prowadzę genialne sesje terapeutyczno-coachingowe. E, wielu klientów jest bardzo zadowolonych. E, nawet właśnie ci, którzy zrobili już ten kurs, też wystawili świetne opinie. Także do zobaczenia po drugiej stronie albo do zobaczenia na sesjach, bo jesteś tego warta, bo jesteś tego warta.